Tu to było studio, zajmowało studio, w którym Orkiestra Polskiego Radia miała zawsze próby tutaj. A ten korytarz był korytarzem programu trzeciego. Na górze była redakcja popularyzacji nauki. Po drugiej stronie był Warszawski Ośrodek Radiowy, czyli teraz to jest radio... Nie wiem, jak się teraz nazywa. Tyle lat, matko jedyna, 20 lat tutaj.
20 lat.
20 lat tutaj byłem. Teraz zupełnie to inaczej wygląda. Wtedy było takie przaśne, komunistyczne, a teraz takie odrestaurowane, nowe, bogate, bogate.
A takim trochę socrealizmem też pachnie.
No bo to w tym budynku były stajnie Piłsudskiego.
A to nie, to jeszcze lepiej, to PPS-em pachnie.
Jeszcze w niektórych studiach jeszcze do niedawna były popręgi po koniach. Ale już chyba to wszystko jest wyrzucone stąd.
To dowiedzieliśmy się kawał historii, tak?
Historia tak, historia tak.
Przy okazji opowiedziałeś nam historię, tak?
Szybciutko.
To co, kończymy z mediami społecznościowymi na dzisiaj.
Kończymy. Skupmy się już. Tak, dzisiaj już wystarczy. Przed nami piękny koncert. Zostańmy w tej atmosferze.